A co na to Diva? Witam pani Basiu kochana. Witam serdecznie i całuję panią w sam środek serduszka, w samo serce. Pani Basiu, taką mam prośbę do pani, ponieważ wiem, że pani ma dużo fanów, dużo fanów panią lajkuje, laj, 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 ogląda cały czas. A mam takie jedno marzenie. Taki jest konkurs teraz zorganizowany, że pani Maryla prosi, żeby śpiewać jej piosenki i żeby ktoś w Opolu zaśpiewał jej piosenki. No to ja nagrałam wszystkie piosenki pani Maryli w swoich wersjach, oczywiście, takich troszeczkę bardziej cza, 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 takich pode mnie. No ale wie pani, no to trzeba zlajkować, to ludzie muszą usłyszeć. Taką prośbę mam uprzejmą. Może by pani gdzieś poleciła posłuchać tych pięknych piosenek, o których zaraz nikt nie będzie pamiętał. A przecież to ja śpiewałam w największych salach, w Olimpii Francuskiej, w Casino de Paris w Las Vegas, w samym Hollywood ze mną kręcono, Paramount Pictures chciał ze mną kręcić serial. No proszę pani, no to ja nawet do Opola teraz nie mogę pojechać. Zlitujcie się, proszę pani. Nie wiem, no to TVP też mnie nie gra i to Polskie Radio też raz na ruski rok puszczą oczy ciornie i są bardzo z siebie zadowoleni. Pani Basiu, pani tu dużo mi może pomóc. A żeby pokazać pani, że ja jeszcze nadal mam moc głosu, to zaśpiewam pani taką moją piękną piosenkę Mechaniczna lalka. Znów chcecie bawić się mną, znów chcecie słyszeć mój głos. Wiem, że laleczką mnie zwą, cóż taki widać mój los. I znów pięknie ubrał mnie ktoś, ktoś mnie nauczył dwóch zdań. Cóż być maskotką to dość, dość dla mych panów i pań. A ja mam dwie czułe ręce, a ja mam prawdziwe serce. Mam sny, we snach ogrody widzę. Mych łez, mych łez ja się nie wstydzę.